Siema, z tej strony Eleven i to jest Five Nights at Freddy's 4. Jedziemy z szóstą nocą. Nie mogłem się powstrzymać, tym bardziej, że Zalia mnie tu podpuszcza. Spróbuję tą szóstą noc, zobaczymy jakie gówno nas tutaj czeka. <laughs> Będzie ciężko pewnie. Ale w sumie ogarnąłem już trochę tą mechanikę tej gry, więc nie powinno być aż tak źle. Dodatkowo Scott wydał akurat wyjaśnienie do tego, jak działają te wszystkie animatrony. Boję się, co tutaj będzie, bo tam był ten cały Fredbear, nie było żadnych animatronów. Teraz się boję, co tutaj będzie. Coś tam biegło. O, tu już będą normalne animatrony chyba. Tak, to już jest powraca normalny tryb tego, co tam było. Uciekaj, Chica. Słyszałem twoje kroki. Już się nauczyłem, że... To są kroki. To takie dźwięki, jak miał... O Jezu. Serio, Foxy. Dobra, tamtych odgoniłem, to teraz czas Foxy'ego odgonić. Wiedziałem! Ja wiedziałem, że on to zrobi. Coś lezie z prawej. Zbliża się. Chica nadchodzi! Chica nadchodzi po moje dupsko, będzie rżno... Co? Jest Chica za drzwiami, mówiłem, że jest. Już sobie poszła. Teraz Bonniego sprawdźmy. Zamigało mi światło, coś mnie zabije zaraz. Z tyłu! Dzieciaki, dzieciaki, nie! Aaaa, pa! O! O, Chica mnie dorwała, przed chwilą ją wygoniłem dopiero. No tak, Nightmare Cupcake mnie zaatakował, bo Chica nie chce wejść do pokoju, ona woli wysłać swojego zakładnika. O, żeby dorwał moje dupsko. Czekaj, Chica. Okay. Foxy? Cześć tam. Ty gnoju wredny! Nie ujadaj. To jest takie śmiechowe, jak to wygląda, jakbyśmy mu przyczasnęli paszczę tymi drzwiami. Chica idzie z prawej strony, ja ją słyszę. Ale muszę jeszcze Foxy'ego powstrzymać. Nie wysyłaj cupcake'a jeszcze. Oho, oho. Możesz pójść. To nie są droidy, których szukasz. Wow, wow, wow. Coś czuję, że było blisko. Czy tam jeszcze Fredbear będzie? Proszę, oby nie. Proszę.
Kuźwa, serio jeszcze on? Ja wiedziałem, że to nie może być za łatwe. Ja po prostu kuźwa wiedziałem. Ale zaraz, czy to się zmienia tak, że one wszystkie uciekają i potem jest Fredbear, czy potem są wszyscy naraz? Nie chcę wszystkich naraz, bo nie dam rady. To jest jakiś żart? To na noc siódmą miałoby iść, ale nie teraz. Fuck this shit, I'm out. Oh. A, fuck! Oddychała. Mój błąd, mój błąd. Już wiedziałem, że zrąbałem. Na lewo, na lewo, na lewo. Jest czysto. W przenośni, znaczy się ogólnie też jest czysto. To był błąd, to był błąd. Uuu. Się obsrałem. Gdzie on jest? Pewnie po lewej. Po lewej, szybko. Po lewej. Albo gdzieś tutaj. Fast! Nie, no piąta była rano, kurwa mać, kurwa! Fucking fuck!
To było?
Bonnie. Dobrze, że nie mam wyrobionego odruchu klikania escape przy każdym jumpscarze. Nie mam wyrobionego, bo mnie odrzuca na pół pokoju.
Moriartiego ktoś ogląda twoje filmy.
Co?
U Moriartiego jakiś przyszły słoik ogląda twoje filmy i się pyta, co nagrywasz. Napisałam Moriartiemu, że nagrywasz teraz.
A co mogę nagrywać?
<laughs> No właśnie jej odpisałam.
Niech spojrzy na YouTube'a, to będzie wiedziała, co nagrywam. Skupienie 100%, nie popełniać głupich gaf. Bo to mnie zgubi. To mnie zawsze gubiło. Jest czysto. Coś tam tylko biegło. Prawdopodobnie był lisiasty. Plus ja też biegałem. Nie wpuszczać go jak najdłużej do pokoju. Kuchnia, to jest spoko. Kuźwa! Musiałeś przyjść. Po prostu musiałeś. Rozerwałoby cię, jakbyś nie przyszedł, prawda? I tak zaraz dostanę jumpscare na ryj. Wiedziałem, mówiłem! Miałem cień nadzieję, że tego nie zrobi, ale...
Coś łazi? O! Tu już stoi pod moimi drzwiami. I sobie poszło, okej. Co to za zbiorowisko? Rozejść się. Uwielbiam to słowo. To jest takie... Chyże. Po co ja zamykam te drzwi, skoro tam nikogo nie ma? Oj, on był bardzo blisko. On był bardzo blisko. Ale on jest jeszcze bliżej. Dlatego zrobimy to na raty. Tylko czy Chica mnie nie wpierdzieli? Idę do Chiki. Chica, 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 Chica. Rozejść się. Coś tam idzie z lewej strony, to ja się tam przejdę. Okej. I sytuacja opanowana. Prawda? Opanowana. Okej, za chwilę będzie czwarta i przybędzie Fredbear wtedy. I już nie będzie robienia sobie jajec. Najgorsze jest to, że on mi gdzieś znika w ostatnich sekundach tej nocy. Odszedł sobie. Czwarta. Foxy'ego nie będzie teraz Fredbear. Nawet nie trzeba świecić światłami, ale muszę być cicho, żeby go słyszeć. Dlatego będę bardzo cicho.
Wredny misiek. Ten śmiech coś oznaczał. Albo to. Albo to. Albo i nie. Bo nic nie oznaczał. Teraz oznaczał. On teraz gdzieś jest. Z tyłu, z tyłu, z tyłu, z tyłu, szybko, z tyłu. Jest tutaj! Co ja zrobiłem? Odganiaj go, odganiaj go, bo... Okej. Spokojnie. Uciekaj, Fredbear, uciekaj. Jest! O kuźwa! Jest! Taniec radości. O tak. O tak. Dobra. Czy będzie tu coś dalej z historii? Będzie. No oczywiście, musi być. Wiedziałem, że będzie. Słyszysz mnie? Nie wiem, czy mnie słyszysz. Bardzo mi przykro. Jesteś zepsuty, czy coś takiego? Czy złamany, no. Dosłownie, no. Zepsuty chyba. Wciąż jesteśmy twoimi przyjaciółmi. Wierzysz w to dalej? Wciąż tu jestem. Poskładam cię z powrotem. Czy tak powstała kukiełka? Te łzy mi wszystko powiedziały. Czy tak powstała kukiełka?
Myślałem, że to Purple Guy, bo na to wskazywało cała ta fioletowe rzeczy po pokoju, a to... Nie wiem, czy ja dobrze rozumiem w ogóle tą historię. Może ją zrozumiem podczas montowania odcinka inaczej i będzie coś innego, ale... Najwyżej zajrzyjcie w opis, może coś się zmieni, ale wątpię. Fajnie, że w końcu jest to wyjaśnione w miarę. I nie jest... Nie ma teorii takich głupich jak, że kukiełka to jest matka jakichś tych dzieci zabitych, bo to w ogóle nawet sensu nie miałoby. Dobrze, chociaż to jest wyjaśnione. Ale jest jeszcze noc siódma. I ciekawe, czy chociaż tym razem może noc siódma cokolwiek wyjaśnia. Proszę. Czy noc siódma mogłaby kiedyś należeć do fabuły? O, tworzenie Fredbeara. No taki typowy Freddy tutaj był, czy tam Golden Freddy. Potem go zniekształcił jak taką czaszkę bardziej. Nałożył tekstury, dodał zęby i już jest creepy. Kuźwa, ale przecież to faktycznie ma gębę większą od głowy. To jest przerażające, Jesus. Mother of God. Jumpscary. To moment, ja sobie słuchawki, tak? Mhm. Faktycznie, to są połączone wszystkie trzy dźwięki jumpscare'ów tych, co były. I teraz wyglądają fajnie, kiedy wiesz, że coś wyskoczy. O, tego jeszcze nie widziałem. Tego nie widziałem. Więc Papa Fredzio to jest, tak? Papa Fredzio, fajnie. No i Fredbeara to widziałem aż za często. No i Cupcake tylko raz mi się zdarzył. A Plushtrap też ma jumpscare. No tak, faktycznie, ale mi się nie zdarzył jeszcze nigdy. O, zesrałbym się, zesrałbym się. Zabawa z Plushtrapem to jest pewnie minigra, w którą można zagrać, ale nie chcę. Nightmare. To jest siódma noc. O tak! Będę miał co męczyć, okej. Ale to na razie nie, bo przeszedłem teraz piątą noc, szóstą, na razie mi starczy. Nad tą siódmą nocą posiedzę kiedy indziej, zastanowię się nad nią, co robić i tak dalej. Więc na razie to by było na tyle. Dzięki wielkie za obejrzenie, trzymajcie się, do zobaczenia w następnych filmach. Zobaczymy, jak długo mi ta siódma noc zajmie. No, ostatnio spędziłem 2 tygodnie nad Aggressive Nightmare Mode w trzeciej części, więc kto wie, co tutaj będzie. Dobra, to tyle. Trzymajcie się, pa pa! Już mi miga światło, już mnie zabijają, już! Dobra, okej. Spoko, luz, chill. Pa pa.